Ej, chłopaki, co wy robicie? <laughs> Głupole. Cześć, witajcie. Przychodzę do Was nareszcie z tańszymi zamiennikami łamane na odpowiednikami. Poprzednie filmy z tej serii podlinkuję Wam w opisie. Tak samo w opisie macie definicję zamiennika, odpowiednika, żebyście wiedzieli, jakimi kryteriami się kieruję, wybierając dla Was te tańsze opcje, co zresztą i tak zobaczycie w praktyce na porównaniu tej droższej i tańszej opcji. A dzisiejsze propozycje są naprawdę świetne, jestem z nich dumna i jestem pewna, że wiele osób z nich skorzysta. Jeżeli film uznacie za pomocny, zostawcie kciuka do góry, koniecznie zasubskrybujcie kanał i już zaczynamy. I zaczniemy od serum Basiclab, zmniejszającego niedoskonałości, yy, także zwężającego pory z dziesięcioprocentowym niacynamidem. W składzie mamy również prebiotyki w stężeniu pięcioprocentowym, a także peptydy w stężeniu dwuprocentowym. Serum docelowo ma normalizować, zmniejszać wydzielanie sebum, e, zmniejszać powstawanie niedoskonałości bądź wyciszać te już istniejące, e, i ze względu na zawartość peptydów też mieć działanie anti-aging. No i mam tutaj odpowiednik, który już widzieliście na moim kanale, gdzieś tam przemknął, natomiast w tym momencie mam już je fizycznie i jest to marka Nova Clear, seria Advanced i jest to prebiotyczne serum normalizujące. Jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj prebiotyki w dwóch sztukach, inulina i też oligosacharyd. I czekam cały czas na odpowiedź od marki Nova Clear o stężenie prebiotyków w tym serum. Tutaj mamy również dziesięcioprocentowe stężenie niacynamidu. Poza tym skład jest ogólnie bogatszy, co zresztą widzicie na ekranie, bo mamy mnóstwo różnych olejów, ale olejów, które poza dbaniem o barierę hydrolipidową również będą miały działanie normalizujące. Chociażby olej z konopi, z nasion dyni, z rozmarynu, z szałwi. One wszystkie mają działanie antyseptyczne, takie normalizujące, jak i też z rumianku, który ma właściwości zapobiegające zaskórnikom. Przez markę jest to nazywane olejowym kompleksem normalizującym i jak najbardziej ma to sens, dlatego że oleje odpowiednio dobrane do potrzeb skóry e, upłynniają łój, a więc zapobiegają powstawaniu niedoskonałości, zaskórników. Niacynamid, myślę, że nie trzeba go przedstawiać osoby, które mają cerę mieszaną, skłonną do niedoskonałości, tłustą, na pewno znają się z tym składnikiem. On pięknie normalizuje pracę gruczołów łojowych, wygładza, zmniejsza widoczność porów, rozjaśnia i jest też antyoksydantem. Poza tym prebiotyki, które będą dbały o mikrobiom skóry, a więc mm, zwalczały złe bakterie na rzecz dobrych, tak jakby aktualizowały bazę bakterii na naszej skórze, więc są świetnym składnikiem w pielęgnacji właśnie tych cer problematycznych. Na minus i różnicę jest fakt, że tutaj nie mamy peptydów, ale peptydy tak naprawdę można dorzucić w innym serum, które też nie musi być drogie.
E, I też tutaj mamy więcej składników konsystencjotwórczych, co może odstraszyć osoby, które bardzo ortodoksyjnie postrzegają skład. Mm, w konsystencji też jest, e, bardzo mm, lekki. Powiedziałabym, że to jest taka emulsyjno-żelowa konsystencja, przepięknie wygładza tą skórę, momentalnie się wchłania i faktycznie zostawia ją matową, a przy tym jest odczuwalnie odżywiona. Więc jeżeli lubiliście serum z Basiclab, bądź po prostu szukacie dobrego serum normalizującego z niacynamidem i prebiotykami, e, to myślę, że to jest, y, godna do przetestowania pozycja, zwłaszcza że do końca tego miesiąca marka Nova Clear ma promocję i w tym momencie to serum jest, e, o trzy dychy tańsze. Kolejne porównanie na pewno ucieszy osoby, które zakochały się w serum emulsyjnym antyoksydacyjnym z Basiclab z dziesięcioprocentową witaminą C w pochodnej tetraizopalmitynianu askorbylu. Tutaj też mamy mnóstwo innych antyoksydantów, takich jak koenzym Q dziesięć, resveratrol czy kwas ferulowy. Poza tym też olej konopny i C B D. Daje to nam kombinację, która sprawdzi i sprawdza się na cerach problematycznych, mieszanych, tłustych i na każdej innej, bo, y, samo serum też ma w sobie sporo odżywczych olejów, które będą dbały o barierę hydrolipidową. Brzmi jak, y, przepis na idealne serum i nie wątpię, że takie jest. Zresztą to serum przekazałam do testów, e, mojej testerce, która też testowała tańszy odpowiednik. W tańszym odpowiedniku również mamy to samo stężenie tej samej pochodnej witaminy C i to jeszcze w formie kapsułkowanej, a więc witamina C zamknięta jest w takich nośnikach, które transportują głębiej ją, em, w głąb skóry i tam dopiero ta substancja aktywna się uwalnia i skutecznie działa. I chodzi o rozświetlające adaptogenne serum z marki Only Bio. Znacznie tańsza opcja i do tego jeszcze często występująca w promocji. Nie jest to odpowiednik jeden do jednego, dlatego że, e, Basiclab będzie bardziej odżywcze, zarówno w konsystencji, jak i w działaniu. Natomiast oba sprawdzą się świetnie na cerach problematycznych. Mamy to samo stężenie witaminy C i zamiast tych wcześniej wymienionych antyoksydantów, jak w Basiclab, w Only Bio mamy ekstrakty roślinne jak z granatu czy z grzybów reishi, a także olej z rokitnika. Wszystkie mają właściwości antyoksydacyjne, dodatkowo odżywiają, nawilżają i też działają przeciwzapalnie. Więc będzie to świetna opcja dla cer problematycznych o nieco lżejszej konsystencji, też świetna opcja dla osób, które lubią wielowarstwową pielęgnację. Główny minus Only Bio dotyczy kwestii technicznych, a mianowicie pipety, ale ją można zdjąć i wtedy macie zwykłą pipetę, więc to taki protip, żeby Wam nie wyleciało z rąk, co u mnie miało miejsce przy innym serum z Only Bio, więc nie jest to składowy odpowiednik jeden do jednego, natomiast działanie będzie zbliżone i też mamy wspólny mianownik w postaci czy głównego składnika aktywnego jego stężenia, czy też pomocniczych antyoksydantów. Kolejne porównanie przewijało się na moim kanale, ale teraz porównamy dokładnie skład i powiem Wam o moich wrażeniach po dłuższym czasie stosowania.
Z jednej strony mamy serum peptydowe pod oczy z dziesięcioprocentową argireliną i kofeiną z Basiclab, a z drugiej strony mamy The Ordinary również dziesięcioprocentową argireliną. Oba mają takie samo stężenie neuropeptydu, który relaksuje mięśnie i w ten sposób zapobiega powstawaniu zmarszczek mimicznych. Delikatnie może te zmarszczki nam rozprostować, dlatego też argirelina jest nazywana peptydem Botox-like. Oba sera stosowałam tylko i wyłącznie na miejsca nadmiernej mimiki, a więc czoło, lwia zmarszczka, kurze łapki, okolica pod oczami, no i też na bruzdy wargowo-nosowe, mięśnie obni-, obniżacze kącików ust. Także połowa twarzy. I w dalszym ciągu podtrzymuję, że The Ordinary jest znacznie lepsze w tej kwestii, w kwestii tej relaksacji mięśni. To już jest moja trzecia buteleczka z różnymi przerwami w różnych okresach mojego życia i za każdym razem widzę pozytywne efekty. Kwestia stosowania regularnego neuropeptydów, żeby po prostu zachować te efekty. Oczywiście na relaksację mięśni też wpływa masaż i serdecznie Was do tego zachęcam. Natomiast jako kosmetyk uważam, że The Ordinary jest znacznie lepszy, a jeżeli brakuje Wam innych składników aktywnych, które są w Basiclab, a których nie ma tutaj, to podlinkuję Wam shorts, który jest pewnego rodzaju rozwiązaniem. Kolejnego porównania jeszcze nie widzieliście na moim kanale, a różnica cenowa jest ogromna. Pierwszym droższym produktem jest regenerujący peeling kwasowy nawilżenie i wygładzenie, ponownie z marki Basiclab. W Basiclab mamy siedemnaście procent kwasów i może wydawać się to dużo, natomiast są to bardzo delikatne kwasy, też wskazane dla cer wrażliwych i mamy tutaj osiem procent kwasu mlekowego, sześć procent kwasu laktobionowego, a więc kwasu P H A i trzy procent glukonolaktonu, który również jest kwasem P H A, czyli bardzo delikatne i takie stonowane stężenia za sto czterdzieści złotych. Dodatkowo jeszcze skład jest podresowany antyoksydantami, co jest mile widziane, glutationem i resweratrolem. Natomiast za znacznie mniej mamy bardzo zbliżony skład i też bardzo zbliżone stężenie składników aktywnych i jest to peeling z marki Lirene Acid Power. E, całoroczna formuła, nieprzypadkowo dlatego, że mamy faktycznie tutaj kwasy A H w postaci mlekowego, P H A, czyli laktobionowy glukonolakton i dodatkowo jeszcze kwas fitowy, który wykazuje silne działanie antyoksydacyjne. piętnaście procent. Napisałam do marki Lirene, czekam jeszcze na odpowiedź, jeżeli chodzi o dokładne stężenia kwasów w tym serum. Tutaj również mamy dwa procent niacynamidu, więc dodatkowe jeszcze działanie normalizujące, mm, zmniejszające widoczność porów, także rozjaśniające, także antyoksydacyjne, więc tutaj poza piętnastoma procentami też mamy dwa procent niacynamidu, co łącznie nam daje siedemnaście procent. Także zarówno skład mamy bardzo zbliżony, jak i też docelowo działanie. No i każda cera się z nim polubi, czy to wrażliwa, czy skłonna do niedoskonałości, mieszana, tłusta, nawet trądzikowa. A z racji tego, że to są delikatne, nawilżające kwasy, to też z powodzeniem możecie wdrożyć ten produkt do swojej wieloetapowej i rozbudowanej pielęgnacji. Kolejne porównanie widzieliście na moim kanale, ale żeby się nie powtarzać, dorzuciłam jeszcze jeden Tańszy produkt, który śmiało mogę nazwać zamiennikiem, dlatego że sto procent jego składu pokrywa się z tą droższą opcją. I droższą propozycją jest płyn złuszczający z Paula's Choice z dwuprocentowym kwasem B H A, kwasem salicylowym, który ma silne działanie seboregulujące, em, zmniejsza zaskórniki, e, wygładza cerę, rozjaśnia, też koi stany zapalne, e, także idealna propozycja dla cer skłonnych do niedoskonałości, tłustych, trądzikowych. Natomiast pierwszym tańszym odpowiednikiem jest nowość marki Isana i jest to peeling kwasowy też z dwuprocentowym kwasem B H A. E, to jest tak naprawdę główny składnik, mm, tego produktu. Również zostawiamy go na twarzy, tak samo jak Paula's Choice. E, traktujemy jak coś pokroju toniku kwasowego, ewentualnie serum kwasowego. E, po nim, po wchłonięciu, tam dajmy mu parę minut, idą na to inne kosmetyki, inne serum, krem, więc, e, traktujemy to tak samo. E, no i skład w połowie, że tak powiem, się pokrywa, brakuje nam jednego ekstraktu. Natomiast już nie odpowiednikiem, a zamiennikiem, ze względu na to, że sto procent składu tego produktu pokrywa się z Paula's Choice, jest płyn złuszczający z marki Balea. Tutaj mamy również dwuprocentowe stężenie kwasu B H A i dodatkowo jeszcze ekstrakt zielonej herbaty, czyli identycznie jak w Paula's Choice. Mamy większą pojemność, co za tym idzie, cena za mililitr jest niższa. Tutaj mamy bardzo taki basicowy, ale odpowiadający w stu procentach skład do Paula's Choice, więc jeżeli szukacie tańszego zamiennika, to jest to ten produkt. I kolejne porównanie zmiecie Was z nóg, dlatego że znalazłam tańszy odpowiednik dla do tej pory niezastąpionego kremu Intense z marki Medik eight, który ma w sobie retinol retinoate, a więc retinoid będący hybrydą retinolu i kwasu retinowego, czyli tej na-, najaktywniejszej formy, e, wydawanej na receptę i to nawet w Polsce niedostępnej. Także na dzień dobry mamy aktywne działanie pokroju tej formy na receptę bez działania drażniącego. Dzięki i nośnikom składników aktywnych i po prostu ta pochodna retinoidów jest mniej drażniąca, a działa ośmiokrotnie silniej niż retinol, co zostało udowodnione w badaniach klinicznych. Podlinkuję Wam, e, te badania, żebyście mogli się z nimi zapoznać. Natomiast na naszym polskim rynku pojawił się produkt, który ma ten sam składnik aktywny, retinol retinoate, w konkretnie podanym stężeniu sześć setnych procenta, a właśnie to stężenie było wykorzystywane w badaniach klinicznych i to na podstawie tego stężenia udowodniono konkretne działanie tej cząsteczki. Jest to retinoserum z marki Health Labs. Mamy tutaj, tak jak mówiłam, tą cząsteczkę, mm, retinol retinoate, też zamkniętą w nośnikach, które pomagały jej głębiej docierać, co też było w badaniach klinicznych udowodnione, że właśnie ta cząsteczka w nośnikach ma lepszą i większą skuteczność. Poza tym mamy peptydy, ceramidy, e, antyoksydanty. Jeżeli chodzi o efekty, to jak najbardziej je odnotowałam.
Zajęło to jakieś dwa trzy tygodnie i zauważyłam wygładzenie zmarszczek na czole, tych takich drobnych zmarszczek, które mam ze względu na mimikę. Codziennie rano po użyciu tego serum mam taką fajnie napiętą i jędrnioną skórę. I co ciekawe, to jest pierwsze serum z retinoidami, które zmniejszyło moje zaskórniki. Nie mam ich dużo, natomiast no powiedzmy, że miałam w strefie T, tutaj nad brwiami, są bardziej zauważalne na nosie. Natomiast przy stosowaniu tego serum zauważyłam, że moje zaskórniki, zwłaszcza tutaj na czole, są praktycznie niewidoczne, praktycznie ich nie ma, tam może jakieś pojedyncze, nieznaczne kropeczki, więc ciekawe, bardzo ciekawe, że to, to jest pierwszy produkt z retinoidami, a stosowałam ich mnóstwo, który w takim stopniu zwalczył ten problem. No jak zresztą widzicie, składy obu tych produktów są porównywalne, poza tym, że w Intense mamy jeszcze dodatkowo retinal, więc to jest dodatkowy atut. Jeżeli miałabym do porównania oba składy, nie wiedząc jakie to są produkty, to sięgnęłabym po to serum, dlatego że ma znacznie mniej składników konsystencjotwórczych. Widzę działanie po tym produkcie i naprawdę szczerze Wam polecam i jestem w sumie dumna, że polska marka ma w swoim asortymencie tak świetny retinoid. I na koniec porównanie, które być może widzieliście już na moim kanale, mianowicie droższy produkt, chociaż tutaj akurat różnica cenowa nie jest jakaś kolosalna, ale zaraz podam Wam różnicę w wydajności. Z jednej strony mamy Sensum Mare i Algotonic, który osobiście nie przypadł mi do gustu ze względu na mocno perfumowany zapach. Miałam wrażenie, że się pryskam perfumami po twarzy i naprawdę ciężko było mi go używać. Jest to forma wodna i wiele osób ubóstwia ten tonik. Algotonik, jak sama nazwa wskazuje, bazuje na algach. Różnego rodzaju, różne kolory i rodzaje po prostu. <laughs> Algi mają właściwości antyoksydacyjne, wygładzające, ujędrniające, są świetnym wsparciem dla ochrony przeciwsłonecznej. Były badania, które udowodniły, ja Wam też to podlinkuję w opisie, wykazały, że algi skutecznie pochłaniają promieniowanie U V A, czyli to odpowiedzialne za fotostarzenie, które jest niezależnie od pory dnia, od pory roku, czy od tego, czy siedzimy w domu, bo przenika przez szyby. Także zarówno Sensum Mare w swoim toniku bazuje na algach, tam dodatkowo jeszcze mamy kwas hialuronowy. W moim odczuciu lepszym i bogatszym składowo odpowiednikiem, nieznacznie tańszym, ale jednak jest tonik z Q and A. To jest tonik o konsystencji powiedzmy takiej żelowej i w moim odczuciu to jest coś pokroju już serum nawadniającego. Toniko serum, który świetnie nawadnia, ujędrnia, nawilża tą skórę, no i oczywiście ma działanie alg, a więc antyoksydacja, ochrona przed negatywnymi czynnikami zewnętrznymi, przed promieniowaniem U V A, e, i też, e, właściwości napinające, ujędrniające, odżywcze, regenerujące. Algi są naprawdę świetne w pielęgnacji, tylko nie każda cera się z nimi polubi. Jeżeli wiecie, że ciężko jest waszej cerze dogodzić i że bardzo często się buntuje, to algi mogą niestety mieć właściwości komedogenne.
Więc ten tonik bym polecała zdecydowanie cerom suchym, dojrzałym, bez skłonności do niedoskonałości, odwodnionym jak najbardziej i ja osobiście stosuję go w miejsce serum. To już jest po prostu moje serum nawadniające. I z racji na zawartość alg świetnie będzie je stosować po prostu w pielęgnacji porannej. Więc jeżeli lubiliście Sensum Mare, to koniecznie spróbujcie tego z Q and A. Ewentualnie po prostu polecam Wam wypróbować ten tonik, który jest mega wydajny, świetnie nawilża, nawadnia, no i też ma sporą zawartość alg, które, tak jak mówiłam, naprawdę mają wszechstronne działanie. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik był pomocny. Pamiętajcie, że zawsze lista produktów wraz z linkami, ewentualnymi kodami zniżkowymi jest w opisie. Tam zajrzyjcie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!